Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy robić makijaż po troszeczkę długiej przerwie. Dzisiaj będziemy robić makijaż naturalny, dosyć bardzo delikatny jak na moje standardy. Makijaż, który ostatnio noszę codziennie. Także zabieramy się do rzeczy. Ja już na twarzy mam mój krem nawilżający z Pharmaceris i krem pod oczy All About Eyes Rich. I zaczniemy sobie od podkładu. Ja tutaj będę używać podkładu mineralnego. Jak widzicie, z moją cerą jest ostatnio dużo lepiej. No tutaj jeszcze są jakieś ale pojedyncze wypryski, natomiast na tej stronie już nie bardzo, więc się bardzo z tego powodu cieszę. Tutaj mam podkład mineralny z Lily Lolo w odcieniu Warm Peach. Ja już kiedyś chyba mówiłam na temat tych podkładów, że ja po prostu je uwielbiam, ponieważ na skórze no po prostu uczucie na skórze jest wspaniałe, jest delikatne, w ogóle jakby się nic nie miało na twarzy. Nie mają zbyt dużego krycia, oczywiście to krycie można budować, natomiast bardzo fajnie się sprawdzają, jeśli chcemy, potrzebujemy delikatnego krycia, tak jak no ja teraz mam jakieś tam pojedyncze wypryski, ale nie jakoś strasznie dużo. Więc do tego sprawdzają się idealnie. Oczywiście już sobie wysypałam na wieczko i zabieramy się do nakładania. Wiecie, zmienię sobie jednak pędzel, bo ten flat topem jest ok, ale skorzystam jednak z tego Lily Lolo, który był dodany do takiego zestawu, który kupiłam. Bo on jest super miękki i jest syntetyczny. Jakoś się tak nim przyjemniej nakłada. Dobrze, podkład mamy nałożony. Jak zapewne zobaczyłyście, bardziej skupiałam się na prawej stronie twarzy, no bo tutaj musiałam sobie zbudować troszkę większe krycie. Teraz zrobimy sobie cienie pod oczami. Dzisiaj spróbujemy sobie użyć tego kamuflażu z Catrice. To jest kolor 010 Ivory, bardzo mocno kryjący krem. Ja go kilka razy używałam pod oczy, natomiast bardzo ważne jest też, żeby do niego mieć jakiś krem pod oczy, bo jest bardzo ciężki i nakładać go bardzo cieniutko. Ja go sobie nałożę palcem.
Mam nadzieję, że Wam tutaj pół ekranu nie zasłoniłam tym lusterkiem. Troszeczkę więcej nakładam sobie tutaj na tą linię najciemniejszą, natomiast ona tutaj się tak bardzo nie zbiera, tak, w załamaniach, więc to powinno być w porządku. Teraz biorę sobie mój puder ryżowy z Paese i wszystko tym <laughs> pudrem utrwalam z pomocą puszka z Inglota. Dobrze, teraz nakładam sobie bazę pod cienie, to jest oczywiście baza z Inglota. Cały czas myślę o kupnie innej bazy, natomiast póki co cały czas używam tej. Dobrze, teraz biorę sobie, już Wam pokazuję, biorę sobie średni brąz, no niestety znowu nie wiem, jaki to jest kolor, ale to jest brąz, którego ja zawsze używam do załamania powieki. Biorę sobie taki puchaty pędzelek i słuchajcie, tym średnim brązem będę sobie podkreślać załamanie. Dobrze, teraz bierzemy sobie pędzelek do blendowania. Ja mam tutaj Sephora numer 13 i rozcieramy to. Że mam w tym momencie coś takiego. Bierzemy sobie drugi pędzelek, on jest taki półpuchaty, półsztywny, <laughs> nie wiem, jak wam to wyjaśnić. I biorę sobie, słuchajcie, taki różowy cień. Ten cień jest taki bardzo rozświetlający, ja wam go zrobię z swatcha. Jak zwykle w durnym miejscu. Nie wiem, czy wy to widzicie. Mam nadzieję, że tak. Ten cień jest taki, no bardzo błyszczący, różowy. Nawet go, powiem wam, używam czasami jako rozświetlacza. Natomiast nakładam go wtedy oczywiście bardzo malutko. I tym cieniem, ten cień nakładam tutaj na powiekę ruchomą pod tym zaznaczonym załamaniem. Dobrze, teraz sobie biorę taki troszkę większy pencil brush i tym ciemniejszym brązem zaznaczam sobie tak jakby, wiecie, tutaj takie V. Biorę pędzelek do rozcierania, ten puchaty z Sephory i po raz kolejny rozcieram. Teraz biorę sobie taki puchaty pędzelek, biorę jasny beż, matowy i nakładam go pod łukiem brwiowym. Można też nałożyć szampański kolor, jeśli lubicie rozświetlenie pod łukiem brwiowym. Ja czasami mam taki dzień, że lubię rozświetlenie. Wczoraj taki miałam, natomiast dzisiaj nakładam sobie mat. Dobrze. I teraz biorę sobie Matowy czarny cień, to jest akurat, ja mam cień z paletki Avon True Color Mod Muse. I biorę sobie skośny pędzelek taki do eyelinera, dwustronny, to jest Catrice. I tą skośną częścią nakładam sobie czarnym cieniem linię jak najbliżej linii rzęs. Jeśli ktoś ma ładny kształt oczu i dosyć ciemne rzęsy, to na tym już można skończyć. Natomiast ja lubię sobie jeszcze podkreślić dolną linię rzęs i zaraz sobie zrobię malusieńkie tutaj skrzydełko. Zwykle sobie podkreślam też dolną linię rzęs czarnym cieniem, natomiast wczoraj zauważyłam, że może jest to troszeczkę zbyt intensywne, tak delikatnego generalnie makijażu, więc weźmiemy sobie ten ciemny brąz i podkreślimy sobie ciemnym brązem. No już linię dolną mamy ładnie podkreśloną. Teraz sobie wracam z powrotem z tym czarnym i robię sobie takie jakby malutkie przedłużenie dolnej powieki. Dosłownie tyle i tutaj wypełniam. Ja mam troszeczkę opadające kąciki, dlatego jest to bardzo ważne u mnie, żeby, no teraz chyba widzicie różnicę między jednym okiem a drugim. Bardzo ważne jest u mnie jednak, żeby zrobić chociaż małe to skrzydełko, żeby ten kącik wydawał się troszeczkę wyżej. Dobrze, teraz sobie podkręcę rzęsy zalotką. Ja mam zalotkę z Ebelin, którą kupiłam w DM-ie, ale chyba nie jest za rewelacyjna, nie wiem, <laughs> mam wrażenie, że jakoś strasznie nie podkręca, ale cały czas staram się nauczyć jej używać, wiecie, żeby dawała jakiś świetny efekt. I jeśli chodzi o tusz, to dzisiaj sobie użyję Colossal Volume Express z Maybelline. Dobrze, rzęsy mamy umalowane, pomalujemy sobie teraz brwi. Ja oczywiście używam, oj, kredki z Catrice. Widzę, że tutaj już się wszystko zmazało, ale to jest Date with Ashton. Kredka do brwi. Dobrze, i utrwalę sobie żelem z Essence do brwi. Dobrze, zrobimy sobie twarz, bo twarz jest jeszcze nie zrobiona. I słuchajcie, zrobię tak niestandardowo. Dzisiaj wykonturuję sobie twarz tym średnim brązem, którym podkreślałam sobie załamanie. Biorę skośny pędzelek i podkreślam.
Dobrze, teraz biorę róż. Mój róż jeden standardowy, forever. Ja nie jestem wielką fanką róży, więc <laughs> wystarczy mi jeden. To jest róż Coralista z Benefitu i takim dużym, puchatym pędzlem nałożę go sobie na policzki. Teraz tym samym puchatym pędzlem wezmę sobie ten różowy cień i nałożę go sobie troszeczkę jako rozświetlacz, tylko trzeba bardzo uważać, żeby nie przesadzić. Dobrze, teraz sobie biorę drugi puchaty pędzel, troszkę, albo nie, wezmę sobie ten sam. Ten sam pędzel i to sobie, słuchajcie, wszystko troszeczkę rozblenduję. Jeśli chodzi o usta, to przyznam Wam się szczerze, że ostatnio usta bardzo zaniedbuję. Jak widzicie, u mnie wystarczy, że sobie raz nie będę smarowała cały dzień ust Carmexem i po prostu, czy jakąś inną bardzo nawilżającą pomadką, której obecnie nie mam. I od razu są takie, jakie są, więc nic oprócz błyszczyka nie wchodzi w grę. Więc nakładam sobie Essence Stay With Me, to jest ten My Favorite Milkshake, zdaje się. Więc nakładam go sobie. No. No i to już wszystko, tak prezentuje się gotowy makijaż. Myślę, że makijaż sprawdzi się dla każdego, na przykład ten różowy cień na powiece błyszczący można zastąpić na przykład lekko szampańskim cieniem, takim lekko, wiecie, beżowo połyskującym. Bardzo ładnie mi się wydaje, to wygląda, kiedy ten cień jest jednak rozświetlający, a w załamaniu mamy mat. Taki bardzo prosty wydaje mi się makijaż na co dzień, naturalny. Jeśli chcecie ode mnie, czyli jeśli chcecie, żebym wykonała jeszcze jakieś jeszcze bardziej naturalne makijaże, to dajcie mi znać. Póki co pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Klikajcie kciuki w górę, subskrybujcie, piszcie mi w komentarzach, co chciałybyście zobaczyć następnym razem, a postaram się coś takiego nagrać, jak najszybciej mi się uda. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki. Pa, pa!